Z tej strony Padamo pięć pięć, a dzisiaj razem ze mną są
Jamar dwieście cztery.
i
I, a, i Adrian W pięćdziesiąt jeden.
no i dzisiaj będziemy grać w S G. No, dobra.
No, będzie fajnie.
Dobra, to zaraz na S G.
No.
osiem ludzi. O, dziewięć. Dobra.
U dziesięć, o jedenaście, o dwanaście. Haha.
Ej, dobra, dzisiaj się spotykamy. Hmm.
Yy, nie wiem. Aha, jest.
Dobra, jakoś się nas, nas po...
Ej, ej, tam jest, ej, tam jest ten, ten, to tam lecimy.
Nie. Ej, no. A...
Ej, ta, ej, za...
Adrian, odwróć się.
Lecimy. Adrian.
Tam się spotykamy w, tej, w tym, w
No.
W tym, w tym, w tym czymś, no.
wejściu tego zamku. W wejściu
Dobra.
To ej, to wyleć,
tam.
Dobra.
ej, to wylećcie ten, na skrzynkę, ja od razu tam polecę.
No nie, bo będziemy mogli mieć wtedy większą, ty, każdy biegnie.
Jesteś...
Dobra.
Ja chyba od razu lecę do zamku. <clears throat>
Ja chcę chociaż jedną skrzynkę zrobić. Ej, dobra, pisać S G V T tam. S G Vote.
Ej, ja robię. Haha. Kochany many, spoko.
Ile nas jest? Dziewięciu.
Jej. I weźcie te, i weźcie się tak tego, spójrzcie na to słońce i tak myszką w jedną i w drugą.
Idziemy.
Weźcie, jak to fajnie wygląda.
Dobra, widzę.
Tak dziwnie.
O, jaki troll.
Bez shiftu. Ej, Adi, ale bez shiftu.
O, jaki brzydki. Jaki brzydki jest on.
Czekajcie, zrobię sobie na nie przeszkadzać, żeby nie przeszkadzać.
A, myślałem, że to krowa. <laughs> Bez komentarza.
Ha, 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 ha.
Ja to lecę.
Ja myślałem, że to ob- obok ciebie to, to, to krowa, nie?
Krowka. Ej, czemu ci dwaj są na tym samym miejscu?
Właśnie sam chciałbym mieć
Ej, to, ej,
Troluję.
ten.
ej, to wygląda jak...
Troluję cię.
Czekaj, on jest w grze.
Ej, czemu ten gościu całuje y, włosy tej dziewczyny? Tej Matusi.
Muszę tak pod...
Ej, to jest Matusia i De Piotras. No dalej, ludzie, zaczyna.
Ja idę do Huberta.
Zaczynać. Ludzie, dalej, go.
Ła.
Nudzi mi się.
On jest brzydki, on jest ob- obok mnie, ten on jest dziwny. Jakiś różowy.
Jest dziwne. Macie F P S-ów?
Różowo-fioletowy. Nie wiem.
Ja mam siedemnaście. Obczajasz? siedemnaście F P S.
O, cisnę, mam osiem.
Wow.
Ale mój Minecraft jest taki fajny, że u mnie osiem to jest jak szesnaście.
O dwadzieścia, jej! Nareszcie, nareszcie mi się coś poprawia. No S G W T, dawaj. O jest!
O jest! Jest dopiero, że to...
Nareszcie. A to chyba ja nie zawotowałem. Lol.
O, dziesięć.
dziesięć, dziewięć. Ej, ja mam tu przed sobą jakiś dziwny...
osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
sześć, pięć, o Jezu. trzy, dwa, jeden. O, Power Rangers.
Nie w to, speed mi się wyłączył.
Jej, mam trzy strzały.
Ja mam hełm.
Ja, ja lecę do zamku.
O jest, mam miecz. Mam, trzy, mam dwa miecze drewniane.
Dobra, to cho- idziemy do zamku, chodźcie.
No ja lecę do zamku. Ej, ej,
Ja już, ja już, ja już jestem tu.
Ała, biją mnie, chodźcie helpnąć, please!
idę, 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 idę. Idę. Pomóż mu, Adrian. Ej, tu jest jakiś De Piotra, dawaj go.
Dawaj. I ratuj, ratuj, Adi!
Zafapujemy go! O Jezu.
No Adi, pomóż, mam cztery serca, lol.
Idę, idę.
Dobra, uciekamy do zamku, chodźcie.
Dobra, wszyscy do zamku, lol, ej, dedo. Gdzie? Dawaj.
To powinna być skrzynka.
Dawaj, chłopcio. Ej, chodźcie, tu dam wam miecze. Znaczy dam chłopcie, chłopcio, masz. Szybko masz. A ty masz... A wiesz, nieważne. Masz tu miecz, za to.
Gdzie?
Ale mi laguje. Mam mięsko. To ja sobie zjem.
Rzucę hełm, kto złapie, ten ma. Uhu.
O Jezus!
Hełm za wami.
Bomba!
Ej, hełm ktoś weź.
Bra Brawo!
Gdzie, gdzie wy jesteście, kurde?
Ja dedłem, ja dedłem w lawie.
Czekaj, ja.
Nie zaskoczyłem.
Mo- Ej, są twoje itemki?
Nie spaliły się w lawie.
Aha, dobra, super. Dobra, musimy znaleźć miecz.
No.
Ja mam jeden.
Je, zostało nas jeszcze, jest ich jeszcze czterech.
No czekaj, Hubert, masz miecz, bo ja nie chcę. Dam ci.
Lol.
Dobra, to ja będę tankował.
Patrz, ej, gościu idzie!
O, parkour. Se przejdę. Jakiś dziwny parkour.
Oj, to już, to już.
E, parkour!
Czekaj, on idzie. Jak zacznie mnie bić, fapuj go! Fapuj go, Adi, fapuj! Gdzie on jest?
Ale jump.
Ale kurde, no.
Fapuj go, o Jezu, fap, fap, fap.
Nie, wpadłem. Do jedyna.
No nie no!
Zabił.
No foch, no.
Zabił mnie.
Dobra, to my wrócimy za chwilę. I zabawka.
No jak już się znowu.
Jesteśmy już na S G i zaczynamy zabawę.
Poczekaj.
Dobra, ej, chodźcie za mną, chodźcie za mną.
Dobra, ja już.
Ej, w dwójkę nakręcajcie, nakręcajcie.
Idziecie?
Ej, gdzie? No szybko, szybko, szybko.
Ej, id-
Ja mam te per... dwie perły.
ej, idziecie za mną?
No ej, masz, masz. Masz, ej, kupcio.
Co?
Masz.
Nagrywajcie w dwójkę.
Bierz se.
Adi, jesteś?
Nie, bo kurde, ja mam takie gówniane lagi, sami nagrywajcie.
No dobra, to tam będziemy z jedną osobą. A w ogóle to i tak trochę nie nagrywamy.
Ej, idź, idziesz za mną?
Nie. Fajnie.
Fajnie, dobra.
Ja to, ja idę. Dobra, nie, nie wiem.
Dobra, to Adi, weź tam na razie wyjdź tam.
Będziemy przeciwko sobie, nie no, żarcik.
Z rozmowy tam na razie wyjdź, Adi, okej?
Mhm.
Dzięki.
I... A co, ty wychodzisz?
Nie, tam żeby tylko wiesz. Tam zobaczyć.
Ale nie, dupa. Pułapka jakaś.
Gdzie ty jesteś?
Tu, nie wiem. To na końcu, gdzie są takie kamyki, ale teraz wchodzę na górę. Spider-Man! Mam dwie perły kresu.
To się trochę zagapiłem. Ja też mam dwie perły, ale mam dosyć słabe.
O, jest, jest. Mam, mam skrzy- raczej widzę skrzyniaka, ale nie mogę. Jest trochę za wysoko. To wyjdźmy wyżej.
Jezus Maria, jak mi laguje.
Dobra, coś nie mam szczęścia chyba do... O, dobra, tu jest.
O jest, dobra, jest skrzynka.
Mi też laguje na tym serwie.
Yy, mam dwa złote miecze. I czapkę.
Oko, a ja mam żelazny hełm. Ale nie mam spodni. A wiesz, jak dojść do spawna stąd?
Nie, chyba. Nie, oj, spadłem.
No, bo byśmy mogli się spotkać na spawnie.
Ej, to nie, czekaj, a dobra, to ja wiem, kurwę. Kurde, spadłem do jakiejś dziury, ale dobrze, że mam te dwie perły kresu. To jedną se rzucę, żeby się wydostać. Dobra, jest. Tak to bym, gdybym nie miał tym... Ej, dobra, to dawaj na spawna. Dam ci ten złoty miecz.
Ja już jestem.
Tak, ej, to, to ja już idę. Ej, gdzie jest ta babka? Znaczy ten, ta Karola.
Nie wiem, gdzieś poszło.
O, skrzynka. Nie, dobra, nie, dobra, jest skrzynka.
Dobra, wiem, gdzie jest Karola.
Dwa drewniane miecze. Nie, dobra, czekaj, ja już idę na spawna. Już go widzę. Przeważnie. Ja mnie co...
Ale gdzie ona, gdzie, gdzie ona jest? A nie, to ty!
Nie cofa.
Dobra, to była ta piorun, to był piorun dla ciebie.
I ty, a to ty, to ty.
Myślałem, że to dla kogoś innego piorun.
No, ej, czekaj. Mm. Ej, masz jakiś dla mnie coś? Ej, masz tu złoty miecz i drewniany.
Mam budki.
O, tutaj budki.
Złotych ci nie dam. Złote są moje.
Dobra.
Bardziej czego? Wiem, że mi się nigdy nie przydadzą, ale są moje.
To chodź, to chodź tędy.
Dobra.
Chodź tu.
Czekaj, gdzie ty?
Tu, chodź.
Albo czekaj, ja, ja pójdę zobaczyć na ten, na ten budynek, okej?
No.
Rozdzielimy się. Najwyżej jak, najwyżej jak ją zobaczysz, to uciekaj.
Się tam gdzieś spotkamy.
Albo jak ja ją zobaczę.
Dobra, jestem na grzybku. O, jest! Na grzybku skrzynka. Mm, złoty hełm.
Jezu, jak laguje mi na tym serwerze.
Złoty hełm i drewniany mieczyk.
A, ja tam strzałę i rybę, tam nic takiego dobrego.
Jezu. I czekaj. L i s ty. No, no, taka rola gdzieś.
Ona jest, wpisywałem wcześniej.
Szkoda, że nie mam tego Zans Minimap. Zans Minimap, to by się tak przydało. Weź, to ej, to, ej, ale to by co?
A ja, ja, ja mam Rei's Minimap. Ja mam Rei's Minimap. To jest to samo, tylko że Rei's Minimap jest takie no bardziej znane dla mnie, przynajmniej według mnie.
Kripcio, lol. Creepek. Idź sobie. Idź sobie.
Uhu, ale goście strollowali.
Nie, idź sobie, creeperze, no.
Goście strollowali, nie?
Lol, mam pierwszy level. Czujesz? Mogę sobie zenchantować.
Wiem, tu jest na tym, tu jest na tym enchant, na tym S G.
No wiem, wiem. Wiem, pamiętam. Jak z
Ja, ja raz enchantowałam na tym S G na piąty.
Tak? I pewnie ostrość jeden.
No. Ostrość, ostrość jeden, odwrót dwa.
Tak?
Nie wiem, jakim cudem, nie? Na piąty level.
O Jezu!
Co? O Jezu!
Żelazny miecz i żelazny napierśnik.
Uuu. Czyli już...
A, jestem już, jestem już prawie cały żelazny.
Ej, dobra, ja jestem na takiej górze, takiej z kamienia. Całej. O, jest skrzynka. Uuu.
Aha! Widzę Karolę, widzę Karolę.
Tak? Dobra, ej, ja mam tego złoty hełm.
Ona jest obok...
Nie wiem. Jest...
Szyb, ale ja jej raczej nie zabiję.
Czemu?
Ej, ona jest tak obok spawna dosyć.
O, widzę, ej, widzę, widzę, dobra, jest, widzę, widzę. Ona ma chyba diaks miecz. Ej, widzę ją, ty. Ej, ja jestem pod nią. Czujesz? Lol, ona tu jest. O, mam żelazny hełm. Lol, czemu nie, nie zauważyłem?
Zgubiłem ją. Przed chwilą jeszcze przed chwilą.
Ej, ale ona tu... O, jest, widzę cię. Jest, jest, tu, widzę cię, tu. Ona...
Wiem, ona tu przed chwilą była gdzieś.
O, tu jest, ej, tu jest, pod nami, tu jest, tu jest. Widzę jej nick, tu jest, tu idzie, tu jest. O, skrzynka. Kolejna. Zapalniczka. Ej, zapalniczką da się tu podpalać?
Nie wiem. Nie, nie da się.
Da się, ty. Da się, ale nie da się podpalić.
No tak, no tak to wiem.
No to jest głupie. Ej, ale ona tu gdzieś jest. Widziałem ją. Szukaj niku. O, tam jest, ej, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Tam jest, widzę ją. To ja perłą, nie? I tam jest, ja ją widzę.
Czekaj.
Tu jest, mam ją, mam ją, mam ją. Spieprzaj. Spieprza. Ej, widzę ją. Chodź tu. Kurde, ona ma żelazny. Dobra, w dupę. Dawaj. I chodź tu do mnie. Dawaj tu. A Jezu! Ej, ona mi jeden... Kurde, już przegram. Bomba.
Gdzie ona jest? Ej, gdzie ona jest?
Tu jest, no szybko! Tam, gdzie są pioruny.
Ja, bo widzę. O, widzę.
Szybko, szybko, szybko! Ej, szybko!
Widzę.
Na hita mnie teraz weźmie. Gaz! No gaz! Weź ją, wie, weź ją! Szybko biegnij, dawaj! Niech mi się zregeneruje to życie. Ale biegnę za tobą. Dawaj, dedniesz ją.
Nie.
No dedniesz, dawaj. Bądź może.
A może? No kurde, no, speed mi się wyłączył. Czekaj, właśnie z drugiej strony jakoś. Ją gonię.
Dobra, ja, ja też ją właśnie gonię. To jest o szkielet, o szkielet, ty.
Znalazłem.
Ej, gdyby byłby łuk nagle. I lo...
Ona jest z drugiej strony tego budynku. Już jest z przodu tego budynku, nie?
Kupi szkielet.
Kurde, ona ma pełne H P, a mi strasznie laguje. Ej, help! Mi strasznie laguje.
No idę. Idę z drugiej strony. I gdzie wy jesteście?
Zabiła mnie, no. Hmm. To weź ty ją zabij.
O jest, dobra, widzę ją, widzę.
Ma, ma, nie ma, nie ma pełnego H P, to jest pewne. Musisz ją zabić.
Dednę ją. Dam radę! Zapatapona, czy jakoś... Nie, dedniemy. Zobaczysz, dednie, dednie. Mówiłem.
No!
No bo mi tak lagowałem, człowieku, ja miałem trzy F P S-y.
Dobra, to chociaż się pożegnam z wolnością.
Hmm. A co, ty nagrywałeś? Aha.
No.
Ej, czemu ty stoisz w ziemi?
Spoko.
No to chyba jakiś lag. Weź się odwróć. No dobra.
Aha, mam strzałę, dobra.
Stoisz, za, obo, stoisz obok mnie. Dobra, to żegnam was potem o pięć pięć i...
Ja mam dwieście cztery. Pa, pa.
Bo, a, bo Adrianowi coś się zlagowało.